No już parę osób nas widzi, więc zadamy standardowe pytanie.
Już wjeżdżamy.
Zadamy pytanie, jak nas słychać, jak tutaj stoimy, czy wszystko jest ok? Jeśli chodzi o dźwięk. Ktoś komentuje?
Nie, nie mamy jeszcze odpowiedzi. Na razie się wszyscy witają.
Jest opóźnienie.
Tak, słychać świetnie, także
Słychać świetnie.
Superancko.
To tak woli przypomnienia, dzisiaj drugi dzień miesiąca grudnia. To jest dzisiaj dzień upamiętnienia zniesienia niewolnictwa. Także taka ciekawostka na dzisiaj. Jak się ma dziecko w siódmej klasie i się przerabia secesję, to się wie takie rzeczy. <laughs>
Co, czekamy jeszcze sekundę na
Tak, jeszcze chwilkę.
poczekajmy jeszcze może chwilkę.
A ile jest osób?
Mamy 35 osób, ale za chwilę osoby dołączają.
Ładnie.
Także wszyscy się witają, każdy macha, możecie też pomachać.
No dobrze. Pozdrowimy Jacka. Dzisiaj jesteśmy w składzie tym tak zwanym bardziej technicznym. Ja mam na imię Marek Jabłoński, jestem pracownikiem działu technicznego WIM. Ze mną jest Tomek Nowacki, też z działu technicznego, a z drugiej strony telefon z gimbalem trzyma Dawid, też z firmy WIM. No i dzisiejszy temat, powoli zaczniemy. Dzisiejszy temat taki dość ciekawy, wiele pytań jest, wiele telefonów do doradców technicznych, ale też do nas, do działu technicznego. O co chodzi z tymi posadzkami, o co chodzi z tymi dylatacjami, o co chodzi z pęknięciami, czy trzeba coś z nimi robić, czy nie robić z nimi nic, czy można je zignorować, czy każdą taką dylatację na przykład w przejściu między pomieszczeniami, gdzie posadzkarze wykonują ją standardowo, a później płytki nam, układ płytek nie pozwala się wpasować w tę dylatację, co z tym zrobić, czy nie robić nic, czy użyć jakiejś specjalnej chemii. No, dzisiaj będziemy mieli taką okazję, żeby Wam pokazać, wytłumaczyć pewne kwestie z tym związane, ale również pokazać, jak te produkty stosujemy, jak prawidłowo zszyć pęknięcie, jak przenieść dylatację, jak ustabilizować dylatację za pomocą dybli. Co potrzebujemy do tego? No oczywiście zaprawy, która nam posłuży do kotwienia. Jest to zaprawa Na żywicy poliestrowej, czyli szybkiej żywicy. Jest to produkt dwuskładnikowy, zapakowany w taką właśnie oto tubę, w której standardowo są dwa mieszacze. W tych mieszaczach dokonuje się mieszanie dwóch składników. Jaka jest przewaga takiej zaprawy poliestrowej do zszywania? Przewaga w stosunku do innych produktów, które są bardziej płynne, jest taka, że konsystencja jest już fajna, taka, która nie przecieknie, która jest dość stabilna. W tym już jest gotowy piasek w jednym z tych składników, więc produkt jest gotowy do użycia i można go użyć wielokrotnie, ponieważ dzięki dwóm mieszaczom możemy kontynuować, przerwać pracę po kilku godzinach, czy nawet następnego dnia kontynuować z jednego opakowania. W momencie, kiedy mamy produkt, który jest produktem płynnym, mamy utwardzacz i w puszce drugi składnik. W tym wypadku, no niestety po wymieszaniu dwóch składników musimy zużyć całość.
I te składniki mieszają się tylko i wyłącznie w mieszaczu, tak? Tutaj mamy jak gdyby dwa kanały, które nie pozwalają wymieszać się w samej końcówce tej tuby. Tutaj mamy specjalną zakrętkę, także jak skończymy powiedzmy w połowie, no to nie musimy tego, że tak powiem, już wyrzucić, tak? Tylko wymieniamy sobie końcówkę i możemy robić dalej.
Możemy kontynuować. Drugą rzeczą, która jest tutaj w zestawie, powinna być użyta, to są albo klamry zszywające, czyli takie blaszki, bądź dyble. Chwilę o klamrach. Klamry są ze stali nierdzewnej, mają taką specjalną, tutaj może pokażę jakoś z góry, mają taką perforację, są powyginane. To ma poprawić stabilność po zakotwieniu, żeby się nam klamra nie przemieszczała dzięki tym właśnie zagięciom, perforacjom. To można obrazowo powiedzieć, że jest to pręt zbrojony. Pręt zbrojony też właśnie ma taką z wierzchu perforację, która uniemożliwia przemieszczanie się w betonie. Tutaj klamry są w kompletach po 25 sztuk. Klamry 25 sztuk dlatego, ponieważ mniej więcej stosując co 15-20 cm te klamry, zużyjecie dokładnie cały zestaw pod jednego Stronga Turbo. Jeśli i klamry zszywające zamykają nam pęknięcia, zamykają nam dylatację na stałe. Ta dylatacja jest zespolona i nie ma możliwości ruchu. Natomiast dyble umożliwiają nam stabilizację, to znaczy może dylatacja nam pracować w poziomie, natomiast zabezpiecza przed klawiszowaniem. Niestety czasami tak jest, że trzeba umożliwić tej posadzce pracę w poziomie, natomiast w pionie jest dla nas niekorzystna to poruszanie się dwóch pól dylatacyjnych, więc to tym stabilizujemy. Z czego się składa taki dybel? Jest bardziej skomplikowany od klamry, ponieważ to jest pręt w środku. Z jednej i z drugiej strony mamy pręta.
Otulonego taką koszulką z tworzywa, nasuniętą na pręt stalowy. Między tymi dwoma koszulkami mamy taki element, który pokażemy w praktyce, po co, do czego on służy. On służy już w trakcie aplikacji, żeby nam się zaprawa Strong Turbo nie dostawała między dylatacje. I właśnie taka jest różnica, że między zszywaniem dylatacji a przenoszeniem tej dylatacji, że inaczej wypełniamy szczelinę. Jeśli naprawiamy pęknięcie ze zszywkami, wypełniamy również szczelinę. Jeśli robimy dyble dylatacyjne, już tej szczeliny nie wypełniamy, tylko kotwimy sam dybel. Jak to zrobić, za chwilę Tomek Wam pokaże. Co należy wykonać? Należy wykonać przed pracą w posadzce, należy ją zagruntować gruntem wzmacniającym najlepiej.
W pierwszej kolejności wiadomo nacięcia, tak?
Tak.
Robimy nacięcia.
Czyli nam będzie potrzebny grunt. Jeśli posadzka jest słaba, sypiąca się, to wtedy polecamy ją naprawić gruntem epoksydowym. Natomiast tutaj, jeśli wszystko jest w porządku, a beton jest bardzo chłonny, z reguły to jest stary beton, to tą chłonność należy troszeczkę zmniejszyć za pomocą gruntu akrylowego. W zupełności to wystarcza. No i tutaj Tomek Wam pokaże, jakie są różnice między zszywaniem, czyli możemy to sobie tutaj przesunąć. Tu będziemy zszywać pęknięcia i dylatację, natomiast tutaj będziemy dyblować, czyli stabilizować nam dwa pola dylatacyjne.
Czyli co, zaczniemy może od dybli, tak? Czyli tutaj zostawiamy dylatację, która jest dylatacją główną, ale klawiszuje nam posadzka, czyli robi się coś takiego, że naciskamy i one między sobą pracują w tą stronę. Wiemy, że nie żadna mata, żadne inne systemy nie przeniosą tego naprężenia na płytkę, no bo to klawiszuje i musi być jak gdyby zespolone jedna część posadzki z drugą, a dylatacja, która jest nacięta oryginalnie, ma sobie dalej pracować w swoim zakresie. Dlatego
Załóżmy, gdzie takie coś możecie spotkać. Takie coś możecie spotkać między pomieszczeniami, w progach, między jednym a drugim pomieszczeniem, gdzie właśnie Wam posadzkarz zarzuci tutaj dylatację, a Wy chcecie tą dylatację mieć gdzieś tam obok. I w tym wypadku nie ma co tutaj za bardzo walczyć z tym, bo te dwa pomieszczenia będą ze sobą na bank pracowały, zwłaszcza kiedy w jednym na przykład jest ogrzewanie podłogowe, a w drugim tego ogrzewania podłogowego nie ma. Na przykład między łazienką a salonem.
dokładnie.
I tam w jednym pomieszczeniu mamy ogrzewanie podłogowe, w drugim nie. I chcemy zostawić, żeby sobie jedna posadzka pracowała niezależnie, z drugą, ale nie chcemy, żeby te dwie posadzki nam się ruszały między sobą. I w tym momencie wykonujemy to dyblowanie posadzki.
W pierwszej kolejności robimy nacięcie i tutaj nacięcia robimy dokładnie, no może nie pod kątownik, ale prostopadle do naszej dylatacji. Dlaczego? Dlatego, żeby tej posadzce dalej umożliwić pracę, tak? I wtedy montujemy już sobie dyble i od razu pokażemy. O, zaczyna nam wychodzić, zaczyna nam się mieszać. Wyciskamy do momentu, aż uzyskamy.
Tak, tutaj dwa składniki muszą się...
Tak, one się wymieszają i za chwilę pojawi się, o, zobaczcie, już jest zupełnie inny kolor. Tak? I wprowadzamy sobie, nacięcia robimy na 1/3 grubości posadzki, tak? Jeżeli nie macie ogrzewania podłogowego, można zrobić to sobie głębiej, nie zaszkodzi, no ale minimum 1/3 tej posadzki, czyli posadzkę przyjmujemy, że mamy tam te 5 do 6 cm, czyli te minimum 2 cm sobie ją nacinamy. Na tej głębokości te rurki nie powinny jeszcze być, no bo z reguły tam te 3 cm są przykryte. Wprowadzamy masę.
Czyli tutaj dyblowanie wymaga większej precyzji. Zwróćcie uwagę, że Tomek nie wprowadza tutaj nam zaprawy w szczelinę dylatacyjną, która tutaj biegnie. Zatrzymuje się tuż przed i właśnie tutaj za chwilę wyjaśnimy, po co są na dyblach właśnie te polipropylenowe takie stopery, to możemy nazwać gumki. Pamiętajcie, to jest żywica poliestrowa, która bardzo szybko wiąże i jej gwałtowność przyrasta wraz z temperaturą. Może się okazać, że jeśli macie temperaturę dość, dość wysoką, czyli powyżej 25 stopni, każde żywice poliestrowe są bardzo gwałtowne i one nam wiążą dosłownie, są w stanie związać w 5-10 minut. Natomiast jeśli temperatura spada i jest w granicach 10-5 stopni, w tym wypadku one nawet wiążą pół godziny, więc tutaj ta rozpiętość jest dość duża. I teraz widzicie, jak pracuje nam to zabezpieczenie, czyli uniemożliwia wydostawaniu się zaprawy kotwiącej do szczeliny dylatacyjnej, żeby zachować później tą pracę.
Co ważne, że możecie sobie tą szczelinę dylatacyjną, tą zaprawę zastąpić również innym materiałem, jak na przykład fugą epoksydową. To jest żywica dwuskładnikowa, też bardzo trwała, bardzo mocna. Ma normalny czas wiązania, więc nie trzeba się spieszyć tak jak teraz to przyspiesza Tomek. Natomiast również spełni swoje zadanie, w tym wypadku fuga epoksydowa po wymieszaniu dwóch składników i jest większy komfort pracy niż w przypadku takiej żywicy poliestrowej. I tak jak tutaj, zwłaszcza ważna rzecz, że jeśli chcielibyście używać kiedyś tej żywicy poliestrowej w wersji płynnej, to te pianki, te gumki naprawdę wtedy się przydadzą, zabezpieczą nam przed dostawaniem się tego płynu kotwiącego do dylatacji. Czyli takie prace możecie wykonać w tym samym dniu, kiedy przystąpicie do dalszych etapów, na przykład przyklejania płytek, czy też tam montażu maty rozdzielającej, bo tutaj, tak jak zaczęliśmy mówić o tych przejściach, to teraz mamy zabezpieczone dwie dylatacje, będziemy mieć zabezpieczone dwie dylatacje przed pracą w poziomie. Zostawiamy tą pracę w poziomie i tą pracę w poziomie możemy zniwelować za pomocą maty rozdzielającej, czyli klawiszowanie niwelujemy za pomocą dybli, natomiast pracę poziomą możemy zniwelować za pomocą maty.
No i mamy gotowe, nie musimy tutaj, zwróćcie uwagę, nie musimy tego posypywać żadnym piaskiem kwarcowym, tak, bo ten piasek już jest w samej tej masie. Także zostawiamy do zaschnięcia i mamy gotowy.
W opakowaniu WIM-u te dyble mamy 5 sztuk. 5 sztuk to w zupełności wystarcza, żeby jedną, dwie sztuki takich przejść przez drzwi sobie zadyblować. Także taka ilość dopasowana do potrzeb.
Widzę jakieś pytania, coś?
Tak, mieliśmy jedno pytanie, czy jak czy te koszulki nie będą się ruszały po sklejeniu w środku?
Nie, koszulki się nie będą... No, to wszystko tutaj, co widzicie, to ma się ruszać w środku. Dlatego jest ten pręt. Nawet jak te koszulki się będą ruszały, nic się nie dzieje. Natomiast jedną ręką teraz robię do góry, drugą na dół i w tym wypadku ma to zabezpieczyć, a w środku ma się wszystko ruszać.
Zaraz pokażemy, bo mamy dokładnie taki sam model już wyschnięty. Tak, zaraz pokażemy Wam, jak to po prostu działa.
Tak. Jak to pracuje po wyschnięciu?
Bo ta dylatacja ma działać dalej, czyli ta posadzka ma pracować względem siebie w tą stronę, a ma zabezpieczyć przed klawiszowaniem.
W poziomie.
Tak, bo właśnie jest drugie pytanie, czy koszulki mają zostać do wklejania i to już właśnie mamy odpowiedź, że tak.
Oczywiście, oczywiście, to jest...
Kluczowe są te koszulki. W odróżnieniu właśnie do klamr zszywających, które mamy tutaj, ta cała różnica polega na tym, że tutaj to wszystko się będzie nam ruszało i na tym to polega. Jedna i druga koszulka, tak to nazwaliśmy,
Koszulka zostaje po prostu w posadzce i no wiadomo, że to nie będzie ta posadzka nam się przesuwała o centymetr w prawo czy centymetr w lewo, tak? Ale te mikronaprężenia po prostu będzie niwelowała i ona będzie działała sobie w swoim toku.
tak,
Kolejna rzecz, tutaj mamy dylatację, tak? Mamy nacięcia i zauważcie, mamy nacięcia zrobione już pod nasze blaszki kotwiące, tak? I tutaj mamy nacięcie zrobione pod skosem. Pokażę Wam na tamtym modelu dlaczego. Tą dylatację chcemy całkowicie zszyć, czyli robimy pod skosem sobie nacięcia i dodatkowo będziemy jeszcze zszywać, wypełniać tą dokładnie.
wypełniać masą szczelinę dylatacyjną. Podobnie się zachowujemy, kiedy mamy tutaj do czynienia z pęknięciem. Pęknięcie wiadomo, że nie jest równe i pęknięcie czasami jest wąskie. Poleca się, żeby to pęknięcie naciąć, tak samo powiększyć ten otwór, tą szczelinę w pęknięciu, żeby można było wprowadzić do niego więcej zaprawy kotwiącej. I tutaj już nie zważamy na to, jak głęboko wypełniamy, czy wypełniamy tą szczelinę. Po prostu zaprawa nam może wchodzić w dylatację, nic się tutaj złego nam nie zadzieje. Tu wymagana jest mniejsza precyzyjność w pracy niż w przypadku wykonywania łączeń za pomocą dybli. Dyble musimy posadowić naprawdę równolegle do siebie, ze względu na to, żeby one mogły swobodnie wszystkie tak samo pracować w dylatacji. Natomiast tutaj nie będzie żadnej pracy. W tym wypadku uwaga jest taka, że jeśli mamy pęknięcie, to możemy je oczywiście zszyć i na tym poprzestać. Ale pamiętajcie, że jeśli mamy dylatację, to ta dylatacja z jakiegoś powodu została zrobiona. Prawdopodobnie dlatego, że ktoś wylewając posadzkę dokonał pewnych zasad związanych z wykonywaniem posadzki, czyli zaplanował określoną powierzchnię pól dylatacyjnych. Zatem, jeśli tutaj jest dylatacja i ta dylatacja pracuje, a my ją zszyjemy, to pamiętajmy o tym, żeby wyznaczyć z boku gdzieś nową, bo jeśli nie wyznaczymy tej nowej sami z boku, czyli nie rozetniemy tego betonu na 2/3 głębokości, to jest bardzo duża szansa, że gdzieś znowu w niekontrolowany sposób pojawi się pęknięcie, które może nam po pierwsze klawiszować, a po drugie to pęknięcie może się rozsuwać i wtedy może dojść do pęknięcia płytek w tym miejscu. Więc jeśli robimy tego typu zszywanie dylatacji, to pamiętajmy o tym, żeby tą dylatację przenieść obok i wtedy w nowej dylatacji łączymy płytki. W tym wypadku przykleimy płytki w całości, ale nie dokonamy cięcia, tak, żeby było wyraźniej. W momencie, kiedy dyblujemy, płytkę przyklejamy w całości na miejsce zszywania, poprzedzając to oczywiście aplikacją maty rozdzielającej, żeby ten ruch nam skompensowała. I tu możemy w całości przykleić płytkę, nie ma konieczności wyznaczania nowej dylatacji. W sytuacji, kiedy zszywamy posadzkę, zszywamy dylatację, zszywamy pęknięcie czy dylatację, musimy z boku zrobić nową dylatację, jeśli była stara.
Przy pęknięciu.
Bądź jeśli pęknięcie było na tyle wyraźne, a nie pasuje nam do układu płytek, bo jest nierówne, nieregularne, bądź też właśnie nie pasuje do układu płytek, przecinamy wtedy nową dylatację i w tym miejscu łączymy płytki. Taka różnica.
Jest jedno pytanie, czy tu też 1/3 głębokości?
Tak, dokładnie to samo. Pamiętajcie o tym, że jeśli robimy zbrojenie takie standardowe w betonie, to również to zbrojenie jest powyżej środka powinno występować, tak? W środku betonu bądź wyżej. Więc do 1/3 głębokości, jeśli wprowadzimy to zbrojenie nowe, czy to będą klamry, czy to będą dyble, to będzie w 100% wypełniało swoje właściwości, czyli w 1/3, nie musimy w połowie, nie musimy w 2/3, wystarczy w 1/3. Taka zasada.
Dobra, teraz pokażę Marek, może teraz.
Powolutku możemy, już tutaj ja Wam pokażę to, co Tomek na początku robił. Zobaczcie, że zaprawa poliestrowa zaczęła już wiązać. I mamy już zgęstnienie, w które ciężko wbić nam jest. Tutaj mamy 22 stopnie, jesteśmy w studio, więc temperatura, wilgotność nam pozwala na praktycznie mamy 15 minut i po 15 minutach zaprawa już jest związana.
Tutaj zaschła, zobaczcie, cały czas pracuję i cały czas mogę jeszcze to...
I to jest ta różnica między macami kotwiącymi w płynie. Jeśli byśmy używali w płynie, ta cała puszka już by nam zastygła po wymieszaniu dwóch składników, koniec pracy. Moim zdaniem, naszym zdaniem, ta forma jest dużo bardziej przystępna dla wykonawcy, wygodna i oszczędzająca koszty. Taka puszka, takie opakowanie Stronga ma co prawda 300 ml, ale co jest ciekawe, kosztuje gdzieś koło 40-50 zł, Analogicznie konkurencyjne produkty za pół kilograma kosztują 60 zł, ale już byśmy mieli 60 zł zużyte.
No i tam jeszcze należy zwrócić uwagę, że jak jest mocno płynne, to ona wcieka nam i może spowodować to, że zdegraduje nam styropian, który jest pod spodem, tak?
Styropian, tak.
No bo z reguły wciski są...
Bądź wypełni nam dylatację tutaj, czego byśmy nie chcieli, ponieważ tutaj zawsze musi to pracować i te pianki, one są, zobaczcie, miękkie i one będą umożliwiały właśnie pracę dylatacji. Jak to działa? Mamy tutaj.
Zobaczcie, mamy dwa kawałki, jest dylatacja, jest sklejone dokładnie w taki sam sposób, jak jest tutaj.
Wyschnięte, zrobione wcześniej.
I zobaczcie, ja mogę sobie to podnieść i to nam się wszystko trzyma. No wiadomo, że teraz jest ustabilizowane, tak?
Jest ustabilizowany między pionem a poziomem.
Czyli tutaj nie jestem w stanie tego w żaden sposób ruszyć, żeby to zaklawiszowało. Ale wezmę sobie tutaj packę i zobaczcie. W ten sposób sobie to działa. I do tego właśnie służą te plastikowe nakładki.
Rozsuń to dalej.
One zostają w środku, a pręty sobie robią swoją robotę. Tak? Teraz to sobie mogę zsunąć z powrotem i mam dalej ten sam efekt.
Tutaj pojawiło się takie pytanie dość ciekawe. Czy potrzeba nacinać posadzkę po zszyciu, jeśli mamy w planach dawać matę rozdzielającą? To chodzi tutaj o to, że jeśli mamy dylatację i chcemy ją przenieść obok, to musimy ją, to starą musimy zszyć, wyznaczyć nową z boku. Jeśli obawiamy się, że dylatacja będzie nam klawiszowała, to wtedy musimy ją zszyć za pomocą klamr bądź ustabilizować za pomocą dybli, umożliwiając jej w dalszym ciągu pracę poziomo. Jeśli mamy same pęknięcia, również je zszywamy, pogłębiamy i zszywamy.
Znaczy głównie, tak, dokładnie.
I wtedy na to dajemy matę. Ponieważ mata pozwoli nam wyznaczyć nowe dylatacje już na okładzinie ceramicznej, a nie dylatację w betonie. Okay.
No dobrze, słuchajcie, no jeżeli macie na szybko jakieś pytania, to odpowiemy teraz na wizji.
Jakieś jeszcze pytania się pojawiają?
Jeżeli nie, no to poproszę pisać, odpowiemy sobie później na pewno. Nie pozostawimy żadnego pytania bez odpowiedzi. Na tą chwilę co? No myślę, że się podobało, Marek. Tak, pozdrawiamy oczywiście standardowo całą grupę Prace Wykończeniowe, wszystkich kolegów ze Zrzeszenia Płytkarzy.
Członków Polskiego Zrzeszenia Płyt. I standardowo Jacka. Może Jacek pojawi się za tydzień, może jakiś inny pomysł będziemy mieli. Jeśli macie jeszcze jakieś pomysły, żeby dotknąć pewnych tematów takich technicznych, które ja i Tomek wykonujemy, to też można pozostawić to w komentarzu. Natomiast W przyszłości pewnie Jacek spotka się z jednym z Was gdzieś na budowie i tak samo jeśli chcecie, żeby dotarł do Was Jacek bądź też inny przedstawiciel WIM-u i pokazał Waszą pracę na co dzień, jak funkcjonujecie, jak działacie, też możecie się zgłosić do nas za pomocą komentarza, czy też kierując się do swojego opiekuna w rynku. Wtedy przyjedziemy do Was, pokażemy w podobnej formule Waszą pracę, Wasz efekt końcowy, czy tak to, co robicie w danym momencie na miejscu na budowie. Także zachęcamy do kontaktu przez Polskie Zrzeszenie Płytkarzy. Możecie się kontaktować z Pauliną, możecie się kontaktować z Izą, które dziewczyny oczywiście pozdrawiamy, i umawiać się na takie spotkania, wizyty na budowie z live'em WIM-u na miejscu. Z naszej strony to tyle.
To wszystko. Pamiętajcie, jest YouTube, jest strona www.wimu, jest strona PZP. Wszystko to możecie sobie tam obejrzeć, dodatkowo inne nasze poprzednie realizacje. Także pozdrawiamy i do zobaczenia w przyszłym tygodniu.
Dzięki, cześć.
Cześć.